Siemaneczko, z tej strony Szaku, a dzisiaj ze mną Farell.
Siemano.
I dzisiaj sobie zagramy w najpopularniejszą grę na świecie, czyli Simon Mówi.
Farell mówi, żebyście zostawili łapkę w górę i suba na kanale Garbatego Szaka.
O! Dokładnie, to jest wasze pierwsze zadanie.
Jesteś moim idolem, wow! To ja, zobacz, Szaku.
Stary, to jestem ja.
<laughs> Nie no ja, tu i tu, i tu, i tu, i tu, i tam, i tu, i ja, i wszędzie ja.
Wszędzie ty, jaki ty jesteś najlepszy.
No, ale jestem mocny, widzowie, łapka w górę. Zaczynamy!
Lecimy z pierwszą rundą. Skopiuj moje ruchy.
Okej, mam. Chyba.
Uwaga, czy dobre klikłem? Tak jest!
Jej!
Stary, pamiętaj, kto szybciej to zrobi. Dobra, szpagat, let's go.
Ja już mam kliknięte dawno, stary.
Tak, masz dawno. Czy tak nie popi...
No zobaczymy, czy ktoś się pomyli. A tamto na ręce stanęła! iks de!
Ej, czy my zrobiliśmy źle? Czy mi się wydawało?
Nie, miałem dobrze.
Dobra, to daję.
Aha, dobra, bo tu masz dwie możliwości teraz. Okej. A trzy były?
Ej,
Ej, my jesteśmy borowikami w to.
ej, starym chyba nic nie odpowiedzieliśmy w tym momencie. Ty chyba dałeś tylko jedno dobrze. Dobra, nieważne, jest pięć rund, damy radę. Dobra, i tutaj, stary, musisz wybierać te same rzeczy, na przykład cytrynka do cytrynki. Mózg do mózgu i to trzeba być mega szybkim.
Okej.
Hop, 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 oczko do oczka, jabłko do jabłka, wisia, oko do oka. Dam radę, dam radę. Dobra, kolejne.
Graj dalej. Let's go!
I kto?
Jakiś lala jej!
Nie no, stary, jakaś Lalejla!
Jaka lala Lejla?
Niemożliwe. Runda trzecia.
Widzowie!
Stąp na swojej uśmiechniętej twarzy. Jak na swojej.
Musisz na głowę wskakiwać chyba.
Dobra, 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 dobra. Tak, tak, nalicza punkty. Ale grzybki, stary, to jest najgłupszy Simon mówi, jakiego grałem.
To jest Mario Bros, stary.
Mario. Gaming with Farell, zwycięzca, niemożliwe.
O tak! Let's go!
Dobra.
Nie ma lipy.
Stary, jesteś drugi, brakuje ci tego punktu, być pierwszym. Czwarta runda.
Nie wygracie ze mną, dzieciaki! <laughs> Wejdź do moich ust! O co chodzi? Szybko, szybko, szybko.
Ej, co jest?
Aaaa!
Dobra, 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 dobra.
Spadłem, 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 spadłem.
Tak! osiem punktów dla mnie.
Woohoo! Sześć.
Jak sześć.
Woo!
Szybko jedź, dawaj.
Let's go!
Jak, widzowie, ja się pytam, jak?
Super Saiyanina moc mam, rozumiesz to? Super Saiyanina.
Dobra, jesteś pierwszy, ale gramy do trzech punktów.
Finałowa runda! O, to jest co? Celować twarzą, a następnie miską? Aha!
Ej, co jest? Celować twa... Dobra, trzeba miskę klikać. Hop! Nie, no jestem w to najgorszy, stary.
Dawaj, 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 dawaj!
Plus jeden.
Ale głupia runda! Lala Leila?
A jest... Lalejla chyba wygrała, stary, wszystko. To jest koniec?
No nie, no nie może tak być, że Lala Leila wygrywa trzema punktami przede mną tylko Szaku, Borowiku, Boże.
Ja nawet na podium nie stoję, tylko obok, jak jakiś leszcz. Nie no.
No dobra, to możemy się zmierzyć jeszcze raz, jak chcesz.
Nie no tak, stary, gramy trzy mapki generalnie, bo tu są różne zadania, są trzy takie randomowe.
Okej. Za sto golda coś robię opening, ty coś gadasz, stary.
Co z to golda opening, nie szalej tak.
Wow! Emota! E, nie wiem, jak używa się emotę.
Eee, chyba jak stoisz później na podium, to możesz je używać, tak mi się wydaje, no. Dobra, za zaczyna się, zaczyna się, kolejna.
Dobra, stary. Wow, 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 wow.
Idź do domu.
E...
Dom, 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 dom! To jest domek!
Strażak, jesteś strażakiem, czyli trzeba iść tutaj, dobra.
A ja mam, do ringu muszę wskoczyć!
Ej, a śmierdziel to gdzie?
Let's go!
Śmierdziel to gdzie?
A!
Tu?
Mumia, mumia, sarkofag, sarkofag, sar... Jest!
Tu jest prysznic, tu jest prysznic, dawaj, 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 dawaj.
Krypta! Księżniczka do zamku! Tak!
Ja pierdzielę, małpa, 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 małpa.
Eee, ring! <laughs> Co? O, egzekwo! Jestem najlepszy w, w gierki dla dzieci.
Ach. Ale jestem mega dobry.
Przes prze, przeskocz lawę, X D.
Okej, okej.
A, spaliłem się!
Hop.
To jest ten, Frogger!
Tak, ale ja to... Nie, spaliłem się, proszę. Tak, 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 Szaku plus dziesięć. Let's go.
E plus siedem, Farell, let's go!
Jestem pierwszy, lecę po trofeum, gościu.
Dobrze, dobrze, dobrze.
I co, smutno ci, smutno ci?
Lala jeje.
Kto jest teraz lepszy?
Lala jeje jest, kurczę, mocna, nie?
No, nie odpuszcza nam. Dostań się na szczyt? No dobra, ale czemu one się nie świe... A dobra, dobra, dobra.
O co chodzi?
Na szczyt, trzeba wchodzić jak najwyżej.
Nie wiem jak.
No skaczesz po prostu.
O, żartowałem, że nie wiem jak, ale to jest głupie.
E, no jestem na szczycie. Plus trzy. Laszaczka. Kto jest zwycięzcą?
Nie no, ja tu zrąbałem to totalnie.
Ja drugi byłem.
Emotuj. Brawo, brawo.
Dobra, czwarta runda. Obserwuj.
Obserwuj.
Okej.
Staj na burger! Ja nie wiem, gdzie był burger!
Okay. Ej, szybko, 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 bo ja... Dobra, jest! Plus dwa.
Aha.
Zapomniałem, gdzie co jest. Dobra, dobra. Trzeba zapamiętywać. Pamięć mięśniowa, pamięć mięśniowa, wysil się, szak. Kurde, gdzie jest pączek?
Jestem.
Tu, proszę. Tu była ryba, tu jest pączek.
Let's go!
Ja pierdzielę, źle. Truskawki, hamburger, ryba, truskawki, hamburger, ryba. Trus...
Co? Ja pierdzielę, nie spojrzałem, gdzie truskawka!
Nie wiem. Tu chyba jest. Tak jest truskawka.
Nie.
Ej, to był totalny lucky strzał, naprawdę.
Ale to zepsułem. Ja nie kumałem, o co chodzi, nie? Ale dobra, no dosta dostaniemy... O kurczę, finałowa runda. Co mam zrobić?
Ej,
Zbierz moje części ciała. O kurczę, to nieźle, jest farela głowa. Ręka, czy nie?
Ej, co jest? Ej, no czemu nie mogę zabrać moich części?
Ta tros, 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 tros.
O co chodzi? A moje części, czyli Simona, nie twoje!
Nie kumam.
No Simona, tego ziomka, co nam mówi tutaj.
Okej, zwycięzcami są Gaming with Farell, jest! Aha. A co?
A, Szaku winner! Tak jest, tak jest!
Co? Skąd tyle?
No stary, jeden punktem wygrałem od Mariany. Dobra, mamy jeden jeden, czyli teraz jest runda finałowa, gościu.
Mhm, mhm.
Cię naklepię.
Ja, i, i że ja niby nie mam żadnego golda.
Dobra, miksuję swoje mapki. Wybierz. Cyk, wybierz. Nie, kanapki nie chcę. To jest fajne, wybierz. To jest fajne, wybierz. I dam tą jeszcze wybierz. I za szesnaście robuxów, ja to tworzę, moje.
Ej, można coś takiego zrobić?
Tak, zmiksowałem, uwaga, potwierdź.
Runda pierwsza! O kurczę, co jest?
Dobra, dobra.
Gdzie jestem? Gdzie jest?
Znajdź ogon, znajdź ogon! Okej, okej, okej.
A ogon to jest z ogonem, ja pierdzielę. Ja w ogóle nie wiem, czy to moje mapy się teraz od odpaliły, czy one dopiero będą po tej gierce.
Go, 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 go.
Cholipka, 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 cholipka. Gdzie macie ogony? O, tu jest pani z ogonem, pani z ogonem, proszę mi się tutaj...
No ja znalazłem kilka ogonów, ale już nie mogę znaleźć. Okej. Szaku pierwszy, dlaczego?
Tak jest! Szaku wygrywa to.
Masz, brawo, wow, brawo, brawo, wow.
Dobra, jak będzie... Ej. To nie jest moja mapa!
O, Lilka! Zrób najdłuższą tęczę!
Pół, pół.
Let's go, let's go, let's go. O ty! O, ukradła mi!
No nie, nie wiem, o co chodzi.
Muszę zbierać te kółka!
Zbieram, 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 zbieram. Szaku! Nie!
Nie no, brawo, brawo. No patrz! Ona cały czas, a Marina wygrywa.
Przeczytałem mój nick! Połącz swoje klony? Dobra, dobra. Hop.
Stój!
Hop.
Farell. Dobrze.
Hop. Szaku, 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 szaku. Nie uciekaj przede mną, klonie!
On ucieka, ucieka!
Zasrańcu! Jeszcze jeden, jeszcze jeden, ostatni!
Odejdź, odejdź.
Tak jest.
Szaku!
Szaku jest.
Brawo!
Jestem mistrzem!
Ej, ja jestem cały czas tuż, tuż od wygranej.
Wszyscy z.
Nie patrz mi w oczy, to nie będę patrzył.
Cały czas się trzeba patrzeć w oko, któremu ucieka, jakby co. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Ej, zgubiłem go. Co jest?
Nie kumam, o co chodzi. Nie ma zwycięzców!
Nie ma zwycięzców!
Nikt nie wiedział, o co chodzi!
Coś pięknego, finałowa runda! Przejmij.
Przejmij płytki!
A, dobra.
Aha, aha, jak najwięcej, tak? Dobra, dobra, trzeba biegać. Go, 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 go. A ja komuś przejmuję? Nie. Tylko czyste można przejąć.
Tak, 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 tylko czyste.
Yes! Nie, co? Nie Farell? Jezu!
Stary, my nawet na podium nie byliśmy. Coś...
Jesteśmy totalnymi nobami.
Dobra, tej rundy nie było.
Jakim cudem?
Teraz wchodzi moja mapa, stary, którą ja ustaliłem i ja wybierałem te mapy. Teraz moja rzecz wchodzi, więc będę miał przewagę.
Niesamowitymi borowikami jesteśmy w tą grę.
Pa, widzisz to? Kto jest tu D J-em? Patrz, stary.
Okej, o, dysk jockey Szaku.
O nie, D J Szaku! Widzowie, za te robuxy musicie stawić łapeczkę w górę koniecznie, bo się zaraz wyzerują.
Koniecznie. Jak chcielibyście taką mieć fajną koszuleczkę jak ja i Szaku, to wbijajcie link w opisie za robuxy, możecie sobie kupić i dołączyć do naszej drużyny. Szaku, ty masz głupią minę mega. Masz u mnie dwie twarze. <laughs> Coś się zbugowało.
Jak dwie twarze?
A nie, już jest git. A nie, teraz jest znowu głupio. Jak podchodzę do ciebie, to jest głupio.
Nie, ja... Stary, ty jesteś u mnie jaki łysy, widzieliście to?
<laughs> No!
Łysy farell! Jak to cię...
Uwaga, uwaga, uwaga! Runda pierwsza!
O, tak, to wybrałem.
Co jest?
Krok po właściwych kamieniach.
A! Squid Game! <laughs> O!
A!
Nie!
Tak, Szaku pierwszy!
Żartujesz sobie!
Dziękuję ci, Farell, jesteś moim najlepszym przyjacielem.
Żartujecie sobie, że ja to przegrałem. Na, osta- <laughs> Na ostatnim kawałku!
Po prostu cię kocham. Ale łatwo! I co, Szaku drugi, dziękuję. Mhm.
Fajnie, fajnie, fajnie. Wow, wow, wow. Dobra, to wygrywam. Bo oni w to nie potrafią.
Ej, to mi się spodobało.
Oni w to nie potrafią grać.
Pierwsze to ty nie potrafisz, bo jesteś nopkiem. Hop, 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 hop!
Nie!
K- kurde, nie!
No kurde, nie wierzę!
Ja pierdzielę, dobra, dałem dupci za przeproszeniem.
Dobra, plus siedem.
No jestem trzeci.
Na ostatnim znowu z... wszystko na jedną kartę stawiam, a to jednak nie oddaję.
Stary, mamy po dziesięć punktów. Idziemy łeb w łeb.
Dobra, let's go. Okej, teraz zapamiętam wszystko.
Dobra.
Ryba, ser, mięsko.
Fokus. Nie, ja tylko rybę zapamiętam. Czy to jest pie?
Ser, mięsko. Yy, ciasto, ciasto.
To jest to.
To był pie.
To, dobra, to będzie. Nie!
Okej, plus dwa.
Dobrze, zaliczyło mi, czy nie? Nie, nie zaliczyło mi. Dobrze, stałem się, że to ananas.
Okej. Hamburger, sushi, banan.
Banan, burger, sushi. Banan.
Hamburger, sushi, banan. Hamburger, sushi, banan.
Banan, burger. Tu jest banan chyba. Tu jest banan, widzowie, proszę.
Tak jest, let's go, to easy. Już teraz wiem, o co chodzi w tych gierkach.
Jest banan. Kurde, masz dwa punkty przewagi.
Ciasto, pizza, mięsko, banan.
Pizza, mięsko, banan.
Ciasta, pizza, mięsko.
Pizza, mięsko. Kurde, i tu było mięsko, czy tu po lewej? Proszę, niech tu. Ja pierdzielę, było po lewej. Widzowie są najgorszym.
Wszystko trafiłem. U, brawo, brawo.
Wszyscy oprócz mnie. Super. Najgorszy zapamiętywacz.
Zobacz, zobacz. O M G! Red light, green light.
Nie możesz się w ogóle ruszać, stary. Będę pierwszy.
<laughs> Ej, dlaczego dostałem?
I co? No nie, no czemu? Kto jest zwycięzcą? Ja pierdziu, Szaku jest trzeci, jak zwykle.
Brawo, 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 brawo. Finałowa runda! Let's go! Grande finale!
Ty wygrywasz!
Lecimy, złap mnie za głowę? O co chodzi?
Tak, głowy lecą z nieba!
Mam, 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 mam.
Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Hop, hop. Tak, Szaku!
Co?
Tak! I Szaku wygrywa dwadzieścia cztery punkty!
Nie!
Tak!
Nie!
Uwaga! Tak, Szaku cię...
Nie wierzę!
Tak jest, jesteś czwarty!
Żadnej głowy nie mogę złapać!
Wygrałem, jestem najlepszy, stary, jestem po prostu debeściak.
Brawo, brawo. Udało ci się.
Ale już nie musisz mi tak zazdrościć, może w kolejnym odcinku się odegrasz.
Być może.
A wy widzowie, jeśli wam się podobało, strzelcie łapeczkę w górę, stawcie subika na kanale i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!
Elo!